Rogaliki dla zabieganych. Nie trzeba czekać, aż ciasto wyrośnie, robi się je ekspresowo. U nas znikają jeszcze gorące. Do miski wbijam 3 jajka. Wlewam 1/4 szklanki ciepłego mleka. Wsypuję opakowanie suszonych drożdży. Wsypuję 4 łyżki cukru. Składniki mieszam widelcem. Dodaję 250 g miękkiego masła. Wsypuję 3,5 szklanki mąki pszennej. Składniki mieszam, a następnie zagniatam je na jednolite ciasto. Jeżeli jest potrzeba, odrobinę podsypuję mąką, ale nie za dużo, żeby ciasto nie wyszło twarde. Ciasto formuję w kulkę i dzielę na 4 części. Każdą część ciasta rozwałkowuję na placek o grubości około 3 mm. Kroję na 8 trójkątów. Na podstawę każdego trójkąta nakładam dżem, a najlepiej jest wykorzystać twardą marmoladę, wtedy nie będzie wypływać podczas pieczenia. Zawijam rogaliki. Rogaliki układam na blaszce wyłożonej papierem do pieczenia. Roztrzepuję jajko i smaruję nim rogaliki. Rogaliki wstawiam do piekarnika nagrzanego do 180 stopni Celsjusza z funkcją góra-dół i piekę je przez około 15-20 minut. Upieczone rogaliki wyjmuję z piekarnika i są gotowe do zajadania. Można je posypać cukrem, jednak u nas znikają prosto z blachy, bez dodatków. Takie rogaliki robi się naprawdę szybko. Są przepyszne, mięciutkie i puszyste. Polecam obżarciuch. Jesteście zainteresowani nowymi przepisami lub szukacie pomysłów i inspiracji na pyszne dania? Zapraszam na nasz kanał i bloga Obżarciuch.